Jakie rzeczy z przeszłości zrobiłeś, których żałujesz?
Zawsze myślałem, że przeszłość można zostawić za sobą, że jeśli zakopiesz wystarczająco głęboko swoje grzechy, to z czasem się rozłożą, zapomnisz o ich zapachu i ruszysz dalej. Ale niektóre decyzje nie gniją, niektóre czekają. Obudziłem się nagle, dusząc się powietrzem ciężkim jak popiół. Pokój był cichy, za cichy. Czasem noc potrafi oddychać, szum lodówki, przejeżdżające samochody, zegar tykający w kuchni, ale tej nocy nic, tylko ciemność. Obróciłem się i zerknąłem na budzik. Trzecia trzydzieści trzy. Czerwona poświata cyfr jakby żarzyła się głębiej niż powinna. Trzy potrójne trójki. Skojarzyło mi się z czymś zbyt dokładnie, jakby celowo, i wtedy go zobaczyłem. Stał w rogu pokoju, tam gdzie ściana spotyka się z szafą, w miejscu, którego światło lampy nocnej nigdy nie dosięgało. Wysoka postać, niemożliwie wysoka. Ramiona miał zbyt długie, jakby poruszały się niezależnie od ciała, jak macki w ludzkiej skórze. Ale te oczy, żółte jak zgniła kość, świeciły w ciemności, nie mrugając, nie poruszając się, tylko patrzyły na mnie. Zamrugałem. Serce tłukło mi w klatce piersiowej jak dzwon. Myślałem, że to sen, że śnię, ale nie śniłem. Czułem pot na karku, czułem chłód, czułem obecność. I wtedy przypomniałem sobie pakt.